Dzień dobry, tu Tadeusz Aresa. Zaczynamy kolejne wydanie wiadomości. Dziś rano na drodze leśnej za lasem przy lesie znaleziono kolejne ciało. To ciało El Koguto, kuzyna El Kurczako. Jak udało się ustalić naszym reporterom, El Koguto ostatni raz widziany był z Aresem. Jak mówi Ares, byli dobrymi przyjaciółmi. Czy Ares ma coś wspólnego ze śmiercią El Koguto? O sprawie będziemy Was informować. Kolejny skandal na dworze. Królowa Wędzonka przyłapana przez naszych paparazzi przy kieliszku. Czy lubi korzystać z dwóch głębszych? Widać na zdjęciach, że jest wyraźnie zadowolona. Sama Wędzonka milczy, a służby bezpieczeństwa odmawiają komentarza. Wystartowały aResowe Ramki dwa tysiące dwadzieścia cztery. To wspaniała pamiątka minionego lata. Piękne zdjęcie naszych bohaterów można otrzymać za wpłatę sześćdziesięciu dziewięciu złotych. Pamiątka i wsparcie fundacji jednocześnie. To wszystko na dziś. Razem wieziemy radość.